Około dwudziestu kilometrów od Ostrołęki w sercu Kurpiowszczyzny leży Kadzidło. To tu rozwinęła się wyizolowana kultura, która trwa do dziś. Pokażemy skarb tej ziemi, folklor. Poznamy tajemnicę bursztynu. Powiemy, za co Karol Szymanowski dziękował księdzu Władysławowi Skierkowskiemu.
Kadzidlańskim boru źródełeczko żyje. Kto idzie, cyjadzie, kto idzie, cyjadzie, wodę z niego pije.
Kurpiowszczyzna to miejsce niezwykłe. Jej wizytówką są stare lasy sosnowe, nieskażone powietrze i doskonale zachowana kultura ludowa. Jej ośrodkiem jest miejscowość Kadzidło.
Bo woda zmącona, pomąciła
Do siedemnastego wieku tutejsza ludność zajmowała się myślistwem, rybołówstwem, wydobyciem i obróbką bursztynu oraz bartnictwem. Produkcja miodu trwa do dziś. Bartnicy byli szczególnie uprzywilejowani. Mieli własną organizację i surowe prawo bartne zatwierdzone w tysiąc sześćset trzydziestym roku przez Zygmunta trzeciego Wazę. Za kradzież miodu złodziejowi odrąbywano prawą dłoń. Kurpie byli wolnym ludem, nie odrabiali pańszczyzny i podlegali tylko królowi.
A czego tak, stryju, wypatrujecie?
Wypatruję, czy oby nasza puszcza nie płonie, a szczególnie wypatruję, czy rezerwat Podgórze, ten, w którym najstarsze drzewostany zostały po dawnej Puszczy Kurpiowskiej, tej najbardziej wartościowej dla naszego środowiska.
Wielką atrakcją przyrodniczą tego miejsca jest rezerwat torfowy Karaska. Na obszarze ponad czterystu hektarów możemy zobaczyć rzadkie gatunki roślin, takie jak rosiczka okrągłolistna, bagno zwyczajne czy turzyca bagienna. Ten niecodzienny krajobraz zdobią korzenie drzew, pozostałość po starej puszczy sprzed tysięcy lat. Naturalna bariera w postaci bagien i lasów doprowadziła do powstania odrębności kulturowej. Do dziś zachowała się gwara kurpiowska. Jak pisał na początku dwudziestego wieku w książce Puszcza Kurpiowska badacz tych ziem Adam Chętnik, są na puszczy właściwości mowy nigdzie poza tym nieużywane. A wej, a widzisz, buksy, spodnie, korknął, umarł, łońskiego roku, przeszłego roku. Nazywają też puszczaki, pisze dalej Chętnik, jeden drugiego nie z nazwiska, ale z imiona po ojcu lub nawet dziadku, na przykład Maćków lub Maćkowy Franek, Antkowy Maciek lub też Frankowego Staśka Józef.
Nieoceniony wkład w dokumentowanie Kurpiowszczyzny ma ksiądz Władysław Skierkowski, muzykolog, członek Płockiego Towarzystwa Naukowego. Na początku dwudziestego wieku został proboszczem parafii w pobliskim Myszyńcu i zachwycony kurpiowskim folklorem postanowił zbierać pieśni kurpiowskie. Powstały trzy tomy. Kilkanaście lat temu wydał je Związek Kurpiów.
Gra i śpiewa zespół Kurpianka z Kadzidła. Od czterdziestego siódmego roku zespół e, kontynuuje naszą praojców historię, kulturę ludową Kurpiów. Jest z tańcami kurpiowskimi po całym świecie. A co roku w trzeci weekend czerwca e, na tej oto scenie zespół Kurpianka przedstawia taką zielgę w widowisko Wesela Kurpiowskiego. Jest to impreza dla wszystkich. A teraz zagramy dla was, zatańcuje muzykanty, rejbujem Powolniaka!
Inscenizację Wesela Kurpiowskiego według scenariusza księdza Skierkowskiego już osiemdziesiąt lat temu prezentował w warszawskim Teatrze Ateneum Teatr Płocki. Recenzje były entuzjastyczne. Tadeusz Boy-Żeleński pisał: wyczuwał ksiądz Skierkowski, jak prawdziwy dramat teatralny tkwi w samej obrzędowej stronie wesela. Mało znam rzeczy równie patetycznych jak moment oczepin. I ta muzyka.
Czy przyjmuje to nas tatulu? Czy przyjmuje to nas matulu? Przyjmujemy.
Przyjmujemy. Witamy was chlebem i solą.
Byłem na przedstawieniu z Francuzem, pisarzem i muzykiem, który pełen zachwytu powtarzał, że dla tego widowiska warto było przyjechać do Polski. Pisał rzeźbiarz i historyk sztuki Ludwik Puszet.
Dzisiaj Wesele Kurpiowskie prezentuje działający od ponad pięćdziesięciu lat zespół Kurpianka. Obrzęd można zobaczyć nie tylko na scenie, ale też, co niespotykane, w tutejszym kościele.
W dzisiejszych czasach każdy naród w Europie ma się czym pochwalić. Francuzi się chwalą, że mają największy kościół w Europie, katedrę Notre Dame. Anglicy się chwalą, że mają na swoich wyspach największy budynek, takie opactwo Westminster, czy tam Jek. A ja mówię, że największy budynek, największy kościół w Europie to jest w Kadzidle, bo jak para młoda wzięła ślub przy ołtarzu, jak doszli do końca kościoła, to już się dzieciak urodził. A tak na poważnie to dlatego w Kadzidle jest taka piękna świątynia i taka duża, bo naród kurpiowski był narodem pracowitym, bogobojnym. Jak ksiądz Rechel w drugiej połowie dziewiętnastego wieku ogłosił, że będzie budował kościół, to ludzie się skrzyknęli, wszystkie pieniądze, jakie mogli, wszystkie siły włożyli i tak powstała ta piękna neobarokowa świątynia w Kadzidle. A podczas pierwszej wojny światowej ruskie no, kule trochę podniszczyły kościół, ale Kurpie się po wojnie zebrali, hizo odbudowali i do dnia dzisiejszego mamy taką piękną świątynię w Kadzidle, którą każdy może podziwiać się i pomodlić i Pan Bóg mu wszystko wybaczy.
A kiedy ja wyjdę na kadzidleńskie pole, usłyszy matula wyrzekanie moje. Usłyszy matula wyrzekanie moje.
Sztuka kurpiowska, a szczególnie pieśni zgromadzone w dziele Władysława Skierkowskiego Puszcza Kurpiowska w pieśni, były inspiracją dla sławnych kompozytorów Witolda Lutosławskiego, Andrzeja Panufnika, Henryka Mikołaja Góreckiego i Karola Szymanowskiego. Szymanowski dwukrotnie sięgał po ten zbiór, tworząc chóralne Sześć pieśni kurpiowskich i wokalno-fortepianowe dwanaście pieśni kurpiowskich opus pięćdziesiąt osiem. Niech mi wolno będzie wyrazić czcigodnemu autorowi słowa nie tylko najgłębszego uznania dla jego tak pięknej i wartościowej pracy, lecz także szczerej wdzięczności za udostępnienie nam, muzykom polskim, tego tak mało dotychczas znanego, a tak niezmiernie bogatego źródła najpiękniejszej być może polskiej ludowej pieśni. Tak wybitny kompozytor dziękował skromnemu kapłanowi kurpiowskiej parafii.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Zapraszam serdecznie do środka.
A Bogu zapłać za zitackę. Bogactwem Kurpiów tak dawniej, jak i dziś był bursztyn. Ciotko, skąd się tego bursztynu tak tutaj nas wzierali?
No skoro obrabiamy bursztyn, to musimy go i pozyskiwać, a pozyskujemy go głównie z różnych wiosek Kurpiowszczyzny. I właśnie zajmujemy się obróbką bursztynu, bo jest to najstarsza tradycja kadzidła, bo właśnie nazwa miejscowości Kadzidło wywodzi się od wyrabianego tutaj kadzidła z bursztynu i jałowca.
Jak twierdzą znawcy, kolor bursztynu zależy od żywicy, z jakiej powstał. Jasno-żółty to utwardzona przez tysiące lat żywica świerkowa. Brązowy powstał z żywicy sosnowej, a ten ciemny to zatopione w żywicznej masie szczątki roślinności torfowej. Obróbka bursztynu do dziś jest w wielu kadzidlańskich domach zajęciem na długie wieczory. Puszczaki, bo tak mówią o sobie Kurpie, mają silne poczucie godności, wolności i patriotyzmu. Walczyli ze Szwedami, brali udział we wszystkich zrywach narodowych. Po powstaniu styczniowym władze carskie odebrały Kurpiom dawne prawa. Nie mogli już polować, upadło bartnictwo, a nieurodzajne gleby nie zapewniały utrzymania. To spowodowało masową emigrację, głównie do Ameryki. Ale duch w narodzie nie zginął. W czasie drugiej wojny światowej oddziały partyzanckie nękały Niemców, a po wojnie do lat pięćdziesiątych tak zwani żołnierze wyklęci prowadzili akcje zbrojne przeciw siłom Urzędu Bezpieczeństwa. Większość bohaterów zginęła w tutejszych lasach i na bagnach Karaski. Kadzidło to miejscowość niezwykła. Przywiązanie do tradycji, polskości i kultury przekazywanej z pokolenia na pokolenie to cechy wyróżniające to niecodzienne miejsce z historią.
Na kurpiowskiej puszczy liche pola wkoło, z dawna pracowali ludzie w pocie czoła. W zaciszy wśród lasu, dla świata nieznany, chociaż tak radosny, żył lud rozśpiewany.